Witam wszystkich serdecznie. Wczoraj otworzyłem sobie serię trzecią, no nie było tego na kanale. Ale ja to lubię saszetki w spokoju. Serię czwartą, nie wiem czy dobrze powiedziałem. Mamy ulotkę z postaciami. Mamy tutaj krasnala ogrodowego, Japonkę w kimonie z wachlarzem, muszketera, takiego gracza na gitarze z irokezem, surferkę z deską surfingową, wikinga z tarczą i toporem, potwora Frankensteina, jakoś tak, hokeistę z krążkiem, skatera, czyli ujeżdżaca, ujeżdżaca desek, desek, deskorolek znaczy się, bardzo fajnego marynarza, piłkarza, wilkołaka, gościa w kombinezonie od materiałów niebezpiecznych, wylosowanego przeze mnie malarza, łyżwiarkę i szalonego naukowca. To była seria czwarta. Moja figurka to artysta malarz. Małą paletę z czterema głównymi kolorami, pędzel ubrudzony zieloną farbą, torsik z szalikiem, farbami, ubrudzonymi farbami i spodenki też są ubrudzone. Chyba z dwa tysiące jedenastego pochodzi seria czwarta. Główka taka z bródką i beret, który pojawił się w serii siedemnastej u Francuza. Z tyłu nie posiada żadnych nadruków. Tak się prezentuje oto ten ludzik. Teraz jedziemy z serią piątą. Jedziemy dalej po kolei. Była seria czwarta, to teraz mamy serię piątą. Ma ona kolor jasno-niebieski. Kamera nie oddaje zupełnie tak, jak ten kolor wygląda. I zaraz ją otwieramy. Ja wiem, co to jest, bo one były nacięte i sprawdzone zawartością. Ja je kupiłem. Wy nie wiecie, więc wam nie mówię, bo wiem, że to fajna niespodzianka. No i mamy tutaj, trafił nam się klaun. Tak on się prezentuje. Bardzo ładne nadruki na torsie. Krawata w groszki. Tak wygląda ten nadruk. Dosyć wesoła minifigurka. O, teraz złapała się ostrość. I tak się prezentuje kwiatek na meloniku. Piękny tort.
Tak to się prezentuje. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmika. A, jeszcze jedno, przejrzymy ulotkę. W serii znajduje się jeszcze student, gladiator, angielski gwardzista, Eskimos z wędką, kobietę jaskiniowiec, no z dosyć dużą mm, maczugą. Y, tutaj mamy człowieka jaszczura w takim przebraniu, panią opiekującą się małpką, drwala z siekierką, mojego wylosowanego klauna, panią ucząca fitnessu, mam tą figurkę, lecz bez radyjka, detektywa ze szkłem powiększającym, bojowego krasnoluda z tarczą i dwustronnym toporem, boksera z rękawiczami, Kleopatrę z wężem i, i gangstera, którego też posiada, i snowboardzistę. No i teraz mogę się z wami pożegnać. Miłego dnia wam wszystkim życzę. Cześć. Cześć. Cześć.